99 nocy w lesie. Tylko jeden film nagrałam z Robloxa i pisaliście pod nim, żebym zagrała 99 nocy w lesie, bo jest to super fajne, hiper, straszne, ciężkie, trudne, najlepsza gra. Jedyne co wiem o tej grze, to to, że są jakieś dzieci porwane przez strasznego jelenia. Siema dziewczyny, damy radę, odszukajmy wszystkie dzieci i uratujmy je. Ja widzę, że jesteśmy team Rude Laski.
Jestem rudy?
Nie, nie wiedzieliśmy o tym.
Nie, nie wiedzieliśmy.
No i jedna jest brunetką właśnie. Co ona robi temu królikowi, Boże? Grałam w to może z 3 razy i nigdy nie stało mi się tu nic strasznego ani dziwnego, więc ja myślę, że to jest po prostu, że wy wymyślacie, że to jest jakieś trudne i straszne.
5 minutes later.
O Boże! O Boże! O Boże! O Boże! O Boże! I każdy, kto sobie nie daje rady, to jest po prostu lamusem i ja zamierzam olać ten obóz, olać moją ekipę, niech oni sobie żyją swoim własnym życiem. Ja jestem prawdziwym survivorem i ja teraz spędzę każdą noc i każdy dzień poza obozem. Już po mnie! A więc to jest zdjęcie tego dziecka, moje kochani. To dziecko muszę znaleźć. O matko, ono płacze. Okej, tutaj widzę, że siedziało sobie na pieńku, przyszedł jeleń. Ej, trochę creepy jest ten jeleń. O, idę od razu szukać tych dzieci i ja myślę, że mi się spokojnie uda i wcale nie trzeba, słuchajcie, w jakimś obozie siedzieć, bać się, żyć. To mnie goni! O Boże! Co? Będę zbierała i jadła jakieś owoce po drodze, które znajdę. W dzień jest bezpiecznie, a w nocy jest niebezpiecznie. No, ja uważam, że to jest plotka. Na bank... A! Wilk mnie goni! I zobaczcie, jakim hardcorem jestem, nie boję się, idę normalnie obok tych wilków. Jezu, ile ich mnie goni! O matko, goni mnie stado wilków! Patrzcie, co mu się stało. Powiesił się. O nie! On udawał tylko. Ej, słyszałam właśnie jakiś płacz dziecka, jakiś taki śmiech słyszałam, kochani, w tle. A! Znalazłam to dziecko! Ono jest tutaj! Ono jest normalnie tutaj! Ej, ono jest tutaj, tak! To dziecko jest tam! Ej, ktoś strzela! Ej, skąd ona ma karabin? Boże, laska! Ja te wilki na nią napuszczę, ona właśnie ucieka. Te wilki ją zaczęły gonić i ja pójdę tak od tyłu, zakradnę się do tego dziecka i te dziecko tak od tyłu, ono się zbliża, ja się nie boję. Ja od tyłu to dziecko uwolnię. Trzeba się pozbyć tych wilków najpierw. Dobra, to ja jej pomogę, uderzę tego wilka ręką, tak? Mam klucz! Mam klucz! Mamy klucz, mamy klucz! Ona mi wyrwała! Idę po to dziecko, chodź tu dziecko! Boże, gdzie jest to dziecko? Chodź tu dziecko! Jest tutaj! Mam dziecko! Mam dziecko! Gdzie ono jest? W torbie? Ale ono tu nie miało źle, moi kochani. To są jakieś dobre warunki w miarę do życia, nie oszukujmy się. Miało jakieś klocki, łóżko, normalnie.
Marian, to jest jakby luksusowo.
Ja mam bardziej wrażenie, że to dziecko było fanem tego jelenia, niż było przez tego jelenia przytrzymywane. Ej! Właź do... A ja mam tego dzieciaka w worze! To ja jestem gorsza od jelenia! Przyznam wam szczerze, że ja nie wiem, co ja mam z nim zrobić. Czy ja mam go po prostu puścić?
I co on robią? Okej, on sobie namiot tutaj zrobił, jaki gość! Ej, ja mogę go znowu złapać? Kurczę, jakbym pomyślała, to bym, wiecie, gdzie go zaniosła? Do wilków i zobaczyła, czy wilki by go zjadły. Ej, znalazłam pierwsze dziecko, moi kochani, zrobiłam to i wcale nie nocowałam w obozie i w ogóle właśnie idę z tego obozu. Proszę bardzo, Dino, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwym dzieckiem z kasztanem na głowie. Kolejny dzieciak oszalał. Widzę po wodzie, że był gdzieś w okolicy jakiegoś jeziora. Aha, czyli ten jeleń ogólnie pływa. Zaczął go dusić i zamknął go znowuż w więzieniu. Dobra, mam teraz siekierę, więc jest jeszcze trudniej mnie pokonać, tak myślę. I gdzieś on został porwany na pomoście. Idę znaleźć kolejnego, tylko muszę sobie trochę zjeść jagódek, bo widzę, że jestem głodna. O matko, wilk mnie zaczął gonić. Słuchajcie, ucieknę na górę od tych wilczków. Myślę, że one nie wejdą po schodach. Ty, one potrafią po schodach łazić, ale jaja. A jak wejdę na samą górę, to one też wejdą, bo to jest dosyć skomplikowane nawet dla mnie, żeby tu wejść. O, wejdę i zamknę drzwi. O, nie dostał mnie. Uciekłam właśnie od wilka. Jestem sobie na balkonie i mogę z daleka zobaczyć w takim razie, co się dzieje na dole. Widzicie? Ja sobie normalnie, spokojnie piję kawusie, nic mnie tu nie atakuje, nic mnie nie... Oh my god! Oh my god! To ten drań! On tu jest! Ej, skoczę mu na twarz i go siekierą. Ej, poczekajcie, Placek tu przyszedł. Placek, chodź tutaj! Placek, chodź, mam cukierki, zobacz tutaj, cukierki mam. Musisz zejść na dół, chodź na dół. Taki mamy plan. Skaczemy mu na twarz, skaczemy mu na łeb i go normalnie siekierą zaciukamy. Co ty na to, Placek? Skacz mu, chodź razem na trzy skaczemy. Ej, ej, skaczę teraz. Atakuję go. A! Zniknął! Jezus Maryja! On istnieje! <laughs> Ja się teraz trochę przelękłam. Ja myślałam, że to jest tylko takie budowanie napięcia, że ten jeleń nie istnieje. Ja nie chcę już w to grać, ja wychodzę. O, znalazłam kolejne dziecko, moi kochani, znalazłam... O matko, to nie jest dziecko, to jest jakiś stary facet. To jest chyba dziecko tego jelenia. Ten jeleń nie jest straszny, on jest po prostu głupim zboczuchem chyba. Że takie dzieci sobie zrobił z rogami, co to w ogóle ma być? Boże, jego dzieci również są zboczone, bo gość mnie goni już od bardzo daleka. Ej, zając przybiegła. Zając, uważaj, to jest zboczone. Ej, pomogę jej. Ach. O matko, patrzcie. Ej, ja mogę go podnieść? Czujecie, że ja niosę tego typa? Ej, wiecie, co ja zrobię? Spróbuję go spalić. Normalnie wrzuciłam typa do ognia.
Ej, jestem bardzo głodna, zapomniałam sobie coś zjeść. O, jest piąty, słuchajcie, jest piąty dzień. No ja obiecałam wam, że nie spędzę ani jednej nocy w obozie. O Boże, jakieś dźwięki tutaj istnieją. Trochę się boję, te dźwięki takie lasowe są dosyć straszne. Gdzie ja bym mogła spędzić całą noc wobec tego? Ej, tu jest też w ogóle tak trochę creepy. O, tutaj coś jest, może... Nie, tu się nie da wejść. O Boże! O Boże! O Boże! O Boże! O Boże! O Boże! Boże, to mnie goni! To mnie goni! O Boże! Co to jest? To jest on! O Boże! On mnie goni! On mnie goni! On mnie goni! Co za... O Jezu, gdzie ja mogę uciec? Ja nie wiecie... O Boże, on... Ej, wiecie, jak on wyszedł z krzaków? On jest po prostu zboczony. Kochani, nie ma co się go bać. To jest po prostu zboczuch. Ja go zaraz... O Jezu, jak on galopuje na mnie. Oh my god, on jest coraz bliżej. Oh my god, już po mnie. O nie. Ej, zrobię 180 stopni tył zwrot. O Jezu, on też zakręca. Wilka przysłał na pomoc. Jezus Maryja. On się na mnie uwziął. On się na mnie... O Jezus. A jakieś statki UFO tu latają. Masz siekiery. O. Jezu, jeszcze jestem głodny. Muszę zjeść szybko marchewkę. Ja nie wiem, gdzie on jest. Zgubiłam go. Zgubiłam go. Jezus. Zwracam wam honor, przepraszam was, kochani. Myślałam, że wy wymyślacie, ale to naprawdę jest stresujące. Ja się czuję cała, cała kurde, że się spociłam z tego stresu, kochani. Gość po prostu chciał mnie zniszczyć. I w nocy ósmej nie mogę niestety szukać tego dziecka, bo jestem taka głodna przez to, że przez całą noc uciekałam, iż muszę, moi kochani, zjeść trochę różnych warzywek. Ej, to jest jakiś kościół, ale creepy. Kościół tego jelenia chyba. Ej, wchodzę do środka. Co to jest? Skorpion. Dobra, odsunę się. Skorpiona chyba się nie da jeść. Co to jest? Co to za... Boże, przepraszam, przepraszam, nie spodziewałam się czegoś takiego. Okej, tam po prostu żyją jego wyznawcy, którzy mają jakieś turbo groźne kusze. O Boże, jeszcze wylazłam na skorpiona. Ej, UFO tutaj wylądowało. Ja nie ogarniam, co tu się dzieje w tej grze. Normalnie nagle UFO, jeszcze brakuje tutaj, słuchajcie, papieża. Nie wiem, co się dzieje. Jakieś dźwięki są takie dziwne. O, sadzonka, można ją zjeść. Jestem głodny, ale ja całe życie jem. Ja nie wiem, czemu jestem głodny. O, noc, dobra, wchodzę tutaj. Słuchajcie, ostatnio mnie tutaj nie dopadł. Tajemnicza grupa zbliża się do twojego ogniska. No ale ja akurat jestem poza ogniskiem. Aj, dobrze, że uciekłam stamtąd. Na bank ich wkurzyłam za to, że weszłam do ich świątyni. Na bank...
Okej. Jeszcze nie mogę wejść na drabinki, bo się boję, bo jestem spanikowana. On tu przyszedł, jak szybko mnie znalazł. On mnie nienawidzi. Widzowie, on mnie nienawidzi. Ja przeżyłam właśnie chyba trzecie bądź czwarte spotkanie z tym dziadem. On chce mnie zniszczyć, ja ledwo... Ja chyba zaraz z głodu padnę. Ja muszę chyba zejść natychmiast i coś zjeść. Znaleźć coś do jedzenia. Wilk czeka na mnie na dole i on również. Ej, o Jezu, jestem głodny. On tu przyszedł. No to po mnie. On mnie po prostu zagłodzi. On mnie po prostu, kochani, zagłodzi. To jest jego plan. Tak, to był jego plan. Nie wierzę w to. Co się tutaj stało? Jakbym wiedziała, że mnie dajecie na taką minę i na taką grę, to bym nigdy w to nie zagrała. Bo ta gra mnie na maksa zestresowała, ale teraz wiem, jak ten gość żyje, jak ten potwór postępuje i tyle przeżyłam spotkań z nim. To były spotkania trzeciego, pierwszego oraz głodnego stopnia. Napiszcie komentarz, czy chcecie, żebym znowu spróbowała i zostawcie łapkę w górę, bo ja czuję, że osobiście muszę się na nim zemścić za to, ile razy mnie wystraszył, bo aż mnie normalnie gardło boli od tego krzyczenia. Ja nie chciałam grać w takie straszne gry, ja nie lubię.